Powietrze znajduje się w warunkach normalnych. Podane są wartości temperatury, ciśnienia i gęstości powietrza w warunkach normalnych i dwukrotnie to powietrze pobrało 291 dżuli ciepła. Raz izochorycznie, a raz izobarycznie. I mamy powiedzieć, jaka gęstość była powietrza po podgrzaniu w każdym z tych dwóch procesów. A więc pierwszy masa konstans i objętość konstans, bo przemiana izochoryczna. No to gęstość w tej przemianie na początku i na końcu jest taka sama jak ρ0. Masa nie zmienia się, objętość nie zmienia, jest to równe konstans. I polecenie B. Przemiana izobaryczna. W przemianie izobarycznej ciepło molowe gazu, którego cząsteczki są dwuatomowe, a za taki gaz uważamy powietrze, ciepło molowe przy stałym ciśnieniu jest równe 7 drugich R. Masa jest stała, nie ulega zmianie. Ciśnienie teraz jest konstans, a zatem równanie stanu gazu doskonałego upraszcza się P0, natomiast jeśli chodzi o V0 i V, o objętość początkową i końcową, to korzystamy ze wzoru na gęstość, że jest to stosunek masy do objętości, czyli objętość jest równa stosunkowi masy do gęstości w temperaturze 0 stopni Celsjusza i do temperatury końcowej. Obie strony, zobacz, można podzielić przez masę i otrzymujemy taką równość. Z tej równości wyznaczamy poszukiwaną gęstość. T0, ρ0 znane. Skąd weźmiemy T? Ano jeszcze nie wykorzystaliśmy ciepła pobranego przez gaz. Ciepło pobrane, liczba moli gazu razy ciepło molowe i razy różnica temperatur. Popatrz, wszystko poza T w tym równaniu znamy. Wyznaczam T i mając teraz już T, wracam do wzoru na gęstość, znajdując jej wartość. We wzorze na temperaturę końcową T występuje N. N wynika z treści zadania do podgrzania jednego mola powietrza. 1 mol gazu był używany i w tych dwóch wzorach na ciepło i na temperaturę końcową występuje N równe 1 mol.